Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie dzisiaj w sklepie dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I co, dzisiaj mamy nowy skin e, Mazy za tysiąc dwieście, tak on się prezentuje wraz z takim stylem nocna. Spoko skinek za tysiąc dwieście, e, kalejdoskopowy kruszyciel za pięćset, e, można go było dostać za darmo za wyzwania na kreatywnym, jak się zrobiło podaże dziesięć questów z wyzwań, można go właśnie było dostać za friko. Dalej mamy tęczowy pakunek za trzysta, no i cały zestaw pryzmatyczna y, tolerancja za tysiąc, jeśli mamy oczywiście kilof. E, no i co, pani Akuku za tysiąc pięćset, pan Dobranoc za tysiąc pięćset, piszczący kilof za tysiąc pięćset, walkiria za dwa tysiące, mroż-, mroźne skrzydło za tysiąc pięćset, wilkokróliczka za tysiąc pięćset, lamolew za tysiąc pięćset, Neozwierz za pięćset. Em, dalej mamy Zina za tysiąc dwieście, ekspert od uzbrojenia za tysiąc dwieście, proste jak banan za pięćset, e, biurowa karuzela za pięćset, pozłacany witraż za pięćset, uf za dwieście. No i co, dalej mamy pakiet zadań awansu Fantazmata, skiny z Coachelli powróciły, czyli oczywiście Alto i Poetka. No i tu jeszcze itemki oczywiście do nich i też powróciła Strofka i Dzikun. I itemki też oczywiście od nich. E, o! I powróciły też wszystkie ikonowe, e, tutaj, e, tańce, czyli pobudka, Mój świat, Rolex, Last Forever, wszyscy mnie lubią skarpety, bim bam bum, dawaj, pakiet B T S Dynamite, kurczakrobacje, hej, tam budowanie, solówka na perkusji, nie zaczynaj, Gangnam Style, dzikość, Macarena, e, skiny też tutaj wróciły z podgłośni, a, bo całe podgłośnij muzykę wróciło, ok, czyli światełko, niedźwiedzi uścisk, te skinki oczywiście też reagują na muzykę, lśniąca drużyna, Flow, Impuls i tak dalej, e, impra, bohaterka imprezy, diva imprezy, to jest też tutaj w sklepie. No tutaj wam pokażę pokrótce, e, Cobra Kai nadal w sklepie, także tutaj też chyba wam tego nie będę pokazywać. Gwiazdka też nadal w sklepie, darmowe itemki też nadal w sklepie i zestaw Patrick Mahomes też nadal w sklepie. Także co widzowie, jeśli podoba wam się sklepik, to pamiętajcie, sub zony, łapka w górę, kod G G w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.